Zima tak naprawdę jeszcze się nie zaczęła. Mówię, taka śnieżna zima, a już w odwrocie. Parę dni śnieg poleżał. Teraz w zasadzie już roztopy. Leci taki mokry deszczyk. Wybieram się do lasu oczywiście. Piękna pogoda. W sumie zawsze jest piękna pogoda. Witam Was serdecznie, Daszbur. Trochę ostatnio przebywam we własnym łowisku. No, mamy jeszcze jelenie do odstrzału. Sezon na łanie się już kończy, cielaki zostaną jeszcze byki, to oczywiście dziki, drapieżniki. Za chwilę też kolejny wyjazd, w przyszłym tygodniu następny. I tak się to nasze łowieckie życie toczy. Mamy powoli się zbliżamy do połowy stycznia. Ten taki zasadniczy sezon też się będzie kończył. W wielu kołach już było albo za chwilę będzie zakończenie sezonu. Właściwie już w większości chyba było zakończenie sezonu polowań zbiorowych. Będziemy jeszcze polować na bażanty. No, polowania cały czas trwają. Ja bym chciał bardzo też poruszyć taki bardzo, no chciałbym poruszyć taki bardzo ważki temat i zwrócić Wam uwagę, już chyba dwa odcinki temu o tym mówiłem, bo czasami też trzeba porozmawiać o tych sprawach, które są dla nas drażliwe i bardzo ważne, ale nie tylko jako myśliwych, ale w ogóle jako obywateli tego kraju, tego nieszczęsnego kraju, bo mamy fatalnych rządzących. I tak się składa, że męża stanu to u nas, nie wiem kiedy był jakiś ostatni, chyba Piłsudski, czy to na pewno jeszcze przed wojną. Od tego czasu prawdziwych polityków to u nas nie ma, tylko są politykierzy. Odbywają się, na naszych oczach dzieją się rzeczy dziwne i czasami zatrważające. Ja już nie mówię w ogóle o tym, co się dzieje wokół lasów, wokół łowiectwa, ale generalnie w kraju co się dzieje. Drożyzna potworna, prawo właściwie nie istnieje, strach się bać w ogóle. Nie daj Boże, żeby człowiek do sądu trafił, bo sprawiedliwości to ma, gdzie wiadomo, gdzie będzie szukać. Ale wracam jeszcze na nasze podwórko. Na podwórko łowieckie, a w zasadzie no, na podwórko to leśno-łowieckie. I do tego naszego nieszczęsnego Ministerstwa Ochrony Środowiska. Widziałem parę dni temu, chyba 2 dni temu, widziałem taki sondaż popularności ministrów i poszczególnych resortów.
No oczywiście tam pan Bodnar, no bo to walczy cały czas, każdego dnia muszą kogoś aresztować, bo bez tego by się nie obyło, albo przynajmniej zapowiadać, że kogoś aresztują. No więc non-stop tego człowieka widzimy w telewizjach, w internecie, no ale tam gdzieś zajął trzecie miejsce zaszczytne. Ale co ciekawe, to nasze środowisko, mówię nasze, bo my pod to ministerstwo należymy, to nasze ministerstwo, czyli środowiska i klimatu, i sama pani minister Hennig-Kloska jest chyba na ostatnim miejscu, dosłownie. W tej ocenie, a to jest ocena przeprowadzona przez tak zwane przychylne chyba media. Nawet nie wiem, czy na jakiej grupie, bo to tak samo jak przeprowadzają te <clears throat> badania sondażowe, z których wynika, że 150% mieszkańców polskich chce, żeby myśliwi byli badani, tak jakby to mieszkańców polskich cokolwiek obchodziło, czy my mamy badania, czy nie. Oprócz wąskiej grupy zadymiarzy. Ale w tym rankingu okazało się, że pani Hennig jest na samym, samym końcu. I to doskonale odzwierciedla, akurat tu bym się z tym zgodził całkowicie, pomijając te inne ministerstwa nieszczęsne, ale to szczególnie jest katastrofalne, bo akurat dotyczy nas, dotyka nas jakby. Ale wracam do leśników, ponieważ no, <laughs> my jesteśmy nierozerwalnie związani z lasami, z polem, z lasem, z rolnikami, z leśnikami. To są nasi naturalni towarzysze doli i niedoli. Poza tym, no jak wiemy wszyscy, mnóstwo wśród nas jest koleżanek, kolegów leśników, tak samo jak jest mnóstwo rolników w naszym kręgu łowieckim, ale lasy. I tutaj takie moje wtrącenie. Zwróćcie, szanowne koleżanki, koledzy, uwagę, jest wśród nas postać, którą ja bardzo cenię, to jest Maciek Perzyna, kolega Maciek Perzyna. To jest lekarz weterynarii, wykładowca akademicki, myśliwy oczywiście, człowiek, który się niesłychanie angażuje i angażował się w związek zawodowy Nasza Sprawa, czy Wspólna Sprawa, przepraszam. Teraz chyba już zrezygnował z zarządu, o ile wiem, ale ja bardzo lubię oglądać i słuchać jego komentarzy, szczególnie komentarze, które nagrywa, jadąc gdzieś samochodem. I to właśnie on brał najczęściej udział w tych wszystkich komisjach sejmowych, gdzie debatowano na temat leśnictwa, znaczy leśnictwa, łowiectwa, i on najczęściej ripostował, tłamsił tych fachowców, Obalał te ich bzdury, bo to jest, jeszcze raz powtarzam, to jest praktyk, to jest człowiek, który ma kolosalną wiedzę i posłuchajcie go, naprawdę warto go posłuchać. Polecam z całego serca. Wbijcie sobie Maciej Perzyna, wypowiada się na różne tematy kynologiczne, ale generalnie bardzo często właśnie porusza te sprawy nas dotykające. I ostatnio też słuchałem go w drodze, bo on generalnie nagrywa w drodze, tak powiedziałem. Opowiadał o lasach, o naradzie, która się odbyła w Lasach Państwowych, w Dyrekcji chyba Generalnej Lasów Państwowych, na temat reformy. I tu w tym momencie, jak słyszycie, że ktoś z tego rządu przeprowadza reformy, a szczególnie z Ministerstwa Środowiska, to już od razu czapka się, włos się jeży na głowie i zapala się alarm. Kolejna katastrofa. I faktycznie. I kolega Maciek przedstawia tam, omawia pokrótce postulaty, założenia tej reformy. No więc 30% do 30% leśników na bruczek. Leśnictwa, leśnicy, podleśniczowie rotacyjni, czyli w jednym dniu na przykład będzie miał leśnictwo powiedzmy jedno, potem w środę będzie miał, czy we wtorek będzie miał jakieś inne, w czwartek jeszcze inne. Wyprzedaż, która już trwa majątku lasów, budynków i przeniesienie jakby leśników do kontenerów. Likwidacja olbrzymiej ilości szkółek, <clears throat> bo szkółki są niepotrzebne. Bo po co nam jakieś szkółki, jak można u Niemca kupić, tak, choinki niedawno ktoś tam kupował z Warszawy. Po co my mamy kupować sadzonki, w ogóle wprowadzić szkółki, jak można kupić u sąsiada za euro. A w to miejsce, to już moja taka dygresja jest, takie dopowiedzenie, bo takie są też plany, to na co zwracam uwagę, mają powstać farmy fotowoltaiczne w lasach i wiatraki. Wyobrażacie sobie? Wiatraki i farmy fotowoltaiczne w lasach. Tragedia, po prostu jeszcze raz tragedia. Bezmyślność, bezsens. Ale ponieważ nasi zachodni sąsiedzi, bo my generalnie odnosimy się do nich, bo najczęściej oni nam tutaj wprowadzają różne rozwiązania pod ich płaszczykiem, ponieważ u nich jest generalny odwrót od fotowoltaiki, od tej zielonego ładu, tych kretyństw, od tej zielonej energii odnawialnej, no więc nie mają co zrobić z wiatraczkami. No więc co? To Polaczkom trzeba, nie? No więc my będziemy mieli w lasach, zamiast upraw będziemy mieli fotowoltaikę i wiatraki. Kolejne postulaty z tej reformy, likwidacja albo w dużej części likwidacja Straży Leśnej. I tu od razu, ale to już nie jest informacja od kolegi Maćka, ja sam to wyczytałem, że do Sejmu wpłynął taki obywatelski <laughs> projekt utworzenia Straży Leśnej Obywatelskiej. No większej bzdury już nie słyszałem.
To tak samo chyba na tej samej zasadzie, jak pamiętam, jak po Bieszczadach się pałantała taka banda, ponaszywali sobie jakieś mundurki, sobie poszyli, ponaszywali sobie strażnik Puszczy Karpackiej, której nie ma i nigdy tam nie było, i straszyli ludzi mandatami, chociaż nie mieli do tego żadnego prawa. Ja sam widziałem takiego pajaca, który latał, uważał się nie wiadomo za kogo. No więc mamy takie, to ma być reforma lasów państwowych. Teraz wyłączanie, kolejne wyłączania, mają być te lasy nieszczęsne już, o których już dawno słyszymy, czyli te lasy społeczne. I tutaj też zwróćcie uwagę, do czego to może prowadzić. Już nie mówię, bo to już o tym żeśmy trąbili wiele razy, że to jest największa bzdura, bo przecież, no jakie mamy w tej chwili lasy? Co, jakie to są lasy? Hrabiowskie, książęce? Społeczne lasy są w Polsce. Wszystkie lasy w Polsce oprócz prywatnych są społeczne. Ale do czego to dąży? Do czego to zmierza? Moim zdaniem do prywatyzacji. Jakiś czas temu koledzy leśnicy opowiadali mi, że były pilne poszukiwania wśród kadry leśnej ludzi, którzy mają uprawnienia do zasiadania w spółkach Skarbu Państwa. No i teraz połączmy te bieguny. Połączmy te sznureczki, może jakiś węzełek się z tego zrobi i sami sobie dopowiedzcie, po co. Po co to wszystko? Po co te kolejne reformy? Po co te wywracanie wszystkiego do góry nogami? A to, że nam grozi katastrofa gospodarcza, już się zbliża wielkimi krokami, że może się zawalić przemysł ten meblarski, z którego słynęliśmy na całym świecie, byliśmy potentatem, może jeszcze jakoś w jakiś sposób jesteśmy, to nie ma żadnego znaczenia dla tych ludzi. Tu się liczy ideologia. To jest po prostu niepojęte. Jak coś takiego w kraju tak dużym jak Polska, tak wspaniale zalesionym jak Polska, mogą się dziać takie historie. I tutaj nasz kolega Maciek też takie pytanie, on zawsze zadaje pytanie bezpośrednie i zwrócił się z takim praktycznie zawołaniem. Koleżanki i koledzy leśnicy, na co wy czekacie? Gdzie wy jesteście? Obudźcie się w końcu. Jeżeli słyszycie, że 30% z was ma być wylanych na bruk, gdzie pracy znajdziecie? Chyba że u Bauera niemieckiego, który będzie właścicielem tych lasów, to wtedy będziecie tam może pracować. To samo dotyczy łowiectwa. To wszystko do tego dąży. Sprywatyzować łowiectwo, sprzedać obwody dla naszych, bo mamy wspaniałe obwody, gdzie jest mnóstwo zwierzyny, bardzo ciekawe tereny. No to są bardzo, bardzo łakome kąski.
A do tego jeszcze na pewno jakieś pieniążki też się znajdą z CPK, z Unii Europejskiej na zagospodarowanie prywatnych obwodów, a my będziemy, tak jak ja to widziałem w Czechach, jak byłem na tak zwanym polowaniu na bażanty, bo to nie było żadne polowanie, tylko bażanty były wyrzucane z klatek, ale ja tylko filmowałem, ja nie strzelałem. No więc, ale tam widziałem właśnie tych starych myśliwych, bo z nimi rozmawiałem, którzy kiedyś polowali na tych terenach, a teraz na prywatnym obwodzie służą do tego, żeby, no jak pies nie przyniesie, żeby taki myśliwy kiedyś myśliwy przyniósł, zbierał te bażanty. No więc chyba to wszystko do tego dąży. I tutaj też jeszcze taki, no jeszcze raz, ja będę o tym mówił i będę apelował, obudźmy się, wszyscy obudźmy się. Bo za chwilę naprawdę staniemy się, już jesteśmy powoli niewolnikami we własnym kraju. I jeżeli my dopuszczamy do takiej sytuacji, ja mówię my, Polacy, ale tutaj też rząd dopuszcza do takiej sytuacji, że na czele ministerstwa, czy jednym z ministrów, bo ja cały czas mówię o tym nieszczęsnym Ministerstwie Środowiska i Klimatu, jest człowiek, który dąży do fizycznej likwidacji łowiectwa, który judzi, jątrzy na myśliwych, na całe to środowisko, który on między innymi jest odpowiedzialny za tą niesłychaną falę hejtu, który się na nas wylewa. Mnie samego, ja niedawno o tym mówiłem, jakie komentarze się znowu zaczęły pojawiać na moim kanale, grożące śmiercią, życzące nam, właściwie nie tyle grożące nam bezpośrednio śmiercią, tylko życzące nam osoby, które nam życzą non-stop, żebyście zdechli, żebyście zginęli, to was trzeba zastrzelić. To jest wszystko spowodowane właśnie działaniem takich ludzi, a szczególnie takiego człowieka jak ten nieszczęsny Mikołaj Dorożała. Takie rzeczy moim zdaniem w tej chwili, jeżeli jest taki nacisk, no wszyscy, mowa nienawiści, no to jest spowodowane tym takim atakiem według niektórych na Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to też jest inny temat zupełnie, a o tym nie będę mówił w tej chwili. Ale jeżeli jest taka sytuacja, że jest taki hejt, dosłownie, taka nagonka na myśliwych i żadne służby się tym nie zajmują, bo w normalnym, ja mówię jeszcze raz zawsze, w normalnym kraju to już służby się powinny zainteresować, kto stoi za takim Dorożałem, za tym całym środowiskiem Niech Żyją, kto inspiruje tych ludzi do takich działań. Do tego, żebyśmy byli opluwani, żeby nam grożono, a przypominam, że my prowadzimy w imieniu państwa, my jesteśmy ramieniem rządu państwa do gospodarowania, które gospodaruje łowiectwem. Leśnicy zajmują się lasami, my zwierzyną dziko żyjącą, zwierzyną łowną dziko żyjącą. Działamy na podstawie prawa, ustaw, planów, tak jak leśnicy mają plany zagospodarowania lasów, my mamy plany łowieckie zatwierdzane i to nie przez kogoś tam, gdzieś tam, tylko właśnie przez leśników, fachowców.
Ale nie, jesteśmy tępieni. Tylko tutaj to jest taka moja analogia. Popatrzcie, co się dzieje z górnictwem właśnie, z przemysłem drzewiarskim. To wszystko jest niszczone. My żyjemy na węglu, dosłownie, szczególnie tutaj na Śląsku. No ja chyba chodzę po węglu, może nie wiem, jakie tu są pokłady. Teraz odkryto olbrzymie pokłady, zresztą dawno już są zdiagnozowane, ale odkrywane są kolejne pokłady węgla gatunkowo bardzo dobrego na Lubelszczyźnie. Niemcy już, bo ja cały czas wracam do Niemców, Niemcy już tam gdzieś łapki swoje na tym kładą, bo doskonale wiedzą, że te założenia tej zielonej energii, tych bzdur prowadzą do katastrofy, a Niemcy głupimi nie są, nigdy nie byli. Zawsze działali racjonalnie, w swoim mniemaniu racjonalnie. Bo działali tak racjonalnie, że my do tej pory od II wojny światowej nie potrafimy się pozbierać. Wybili nam całą inteligencję, zniszczyli nasz kraj i do tej pory uważają, co nasi rządzący przyklepują, że nam się nic nie należy. Jeszcze dalej nas trzeba grabić. Ale jaka jest w tym rola właśnie naszych polityków? Jak możemy dopuszczać do tego, żeby politycy rządzący rujnowali nasz kraj? Bo prostym przykładem jest właśnie łowiectwo, leśnictwo. To jest rujnowanie naszego kraju. Są wyłączane spod gospodarki leśnej kolejne olbrzymie połacie, będą likwidowane nadleśnictwa. Przecież założenie jest takie, że najpierw doprowadzą do bankructw, znaczy bankructw, do stanu takiego, że nadleśnictwa, ponieważ mają powyłączane obszary, tak szczególnie to w Bieszczadach, więc no, nie ma wycinki, nie ma gospodarki, no nie ma pieniędzy. No więc prosty przykład, co jest no, nierentowne, zlikwidować. I kolejne rezerwaciki, rezerwaty z zakazami, oczywiście za chwilę będą bileciki wstępu, za chwilę nie będzie wolno zbierać runa leśnego, a ludzie, brawo, brawo. Kolejne idiotyzmy, które nasze społeczeństwo tak zwane połyka jak te przysłowiowe pelikany. Jeżeli tak ostatnio powiedział profesor Gwiazdowicz, jeżeli gałęziami gospodarki tak newralgicznymi rządzą kompletni dyletanci, ale mało tego, gdyby dyletant, ja się mogę zgodzić, jest dyletant, ale ma na tyle rozumu, że bierze sobie do współpracy, do kierowania, do współkierowania jakimś resortem, jakimś działem przemysłu, bierze sobie fachowca, człowieka z wiedzą, z praktyką, z jakąś wizją, ale u nas nie. U nas dyletant dobiera sobie jeszcze głupszego dyletanta. I <clears throat> tak to trwa. My w końcu naprawdę, my się musimy obudzić. Musimy się obudzić, bo zrujnują nam kraj do szczętu.
A łowiectwo to jest tylko taka jedna z gałęzi, którą chcą zniszczyć za wszelką cenę. I nieważne jest to, co ze zwierzyną, co z rolnikami, z tym wszystkim. Nie, zniszczyć po prostu ideologicznie, bo ktoś coś komu obiecał, komuś obiecał. A najśmieszniejsze jest z tego to, ja to zawsze podkreślam, że ludzie w tych wszystkich, tak jak w Ministerstwie Nauki, gdzie wywalają naszą historię, podręczniki i książki są niepotrzebne, jakieś wprowadzają ideologiczne bzdury, że to są przedstawiciele partyjek, partyjek kanapowych. Tak jak ta cała lewica, tak jak ta 2050. To są partie, które mają bardzo niskie poparcie albo żadnego i te partie niestety współrządzą tym tragicznie doświadczonym krajem. Teraz już na ambonę. Doczłapałem już na ambonę, ale pada deszcz niestety. Zrobiła się bardzo silna mgła. Tak widać, no widać na 200 metrów, ale niestety pada deszcz. Mówię tak, doczłapałem, bo po tym śniegu to się makabrycznie idzie jeszcze po takim miękkim śniegu, mokrym. Ale przyszedłem na ambonę. Bardzo dużo tropów jeleni. Zresztą jak ostatnio, wczoraj chyba czy przedwczoraj byłem w okolicy, to widziałem w termowizorze, jak już schodziłem, jechałem do domu, że cała chmara stała w lesie. Ja jakieś tam sarny widziałem. Posiedzę trochę, za długo też nie, no bo nie ma potem sensu. Na lisa jest za mokro, lis się nie ruszy w taką pogodę. Nie ma sensu wabić. Myśmy się tak jeszcze ostatnio cieszyli, jak został odwalony ten poselski projekt ustawy, która nas miała pogrążyć. Mówię w tym sensie pogrążyć, że mieliśmy przechodzić badania do 70 roku życia, bo co 5 lat, powyżej już co 2 lata. Ja tak w ogóle to proponowałbym właściwie co 2 miesiące. Tylko dla tych idiotów, którzy to wymyślają. No, jest to powód do radości. Jest to zasługa też <clears throat> kontaktów wielu z naszych prominentnych myśliwych. To trzeba docenić, tu szczególnie PSL, no bo oni zawsze wiedzą, skąd wieje wiatr, a wiatr zmian może być, niedługo przybrać postać huraganu, ale nie umniejsza to faktu, że koledzy, koleżanki z tego klubu, z tej partii się przyczynili do tego, no PiS. Jeżeli słuchaliście relacji, To na końcu doskonale to podsumował wicemarszałek Sejmu Krzysztof Bosak, zwracając się do siedzących na sali posłów PiS. No powiedział im wprost, no przecież to wy doprowadziliście do tego, że myśliwi nie mogą przekazywać z pokolenia na pokolenie swojej pasji, swojej tradycji. To wy zakazaliście zabierania dzieci, młodzieży na polowania. I wiele, wiele takich wątków poruszał właśnie. Powiedział, uderzcie się w pierś i zróbmy wszystko wspólnie. To jest bardzo fajny apel, żebyśmy przywrócili między innymi właśnie tą możliwość wychowywania dzieci przez rodziców, dziadków, bo takiego kuriozum, takiego bezprawia nie ma na całym świecie, żeby rodzice zostali pozbawieni podstawowych praw, konstytucyjnych praw, biologicznych praw, naturalnych praw do wychowywania swojego potomstwa zgodnie z własnymi przekonaniami. Niektórych to może trochę oświeci, może im się zapali jakaś lampka, chociaż od polityków trudno oczekiwać jakichś racjonalnych działań. Oni działają od wyborów do wyborów, od sondażu do sondażu. A teraz była jeszcze taka ta słynna sprawa, bo wczoraj, przedwczoraj się działo z komendantem policji w Iławie. Znam Iławę, polowałem tam, pozdrawiam kolegów z koła Łabędź, który odszedł, czy musiał, został zmuszony do odejścia ze służby w wieku tam 45 lat i powiedział wprost, co o tym myśli. Potem jeszcze słuchałem jego takiego wywiadu, gdy mówił właśnie, że to jest cała tragedia. My to wszyscy wiemy, że jak jest zmiana ekipy, to momentalnie są wywalani ludzie mądrzy, kompetentni i to dotyczy każdego, każdej dziedziny naszego życia i kultury, i właśnie lasów, i tego wszystkiego. To jest po prostu straszne. Nie patrzy się na nic, na fachowość, kompetencje, nasi. Na tamtych się trzeba zemścić i nasi. Zresztą cała ta polityka teraz, która się toczy, to jest tylko polityka zemsty. Tu się nic nie buduje, tu się nie... Ja na przykład nie słyszę w telewizjach, w mediach, chociaż staram się tych bzdur nie oglądać, ale nie słyszę jakiejś narracji o gospodarce, o tym, co się w Polsce buduje. Nie. Zemsta, aresztować, zamknąć, ci tacy byli, a ci byli jeszcze gorsi. A my jesteśmy jak te durnie, wszyscy patrzymy się z otwartymi ustami na to. Doszliśmy do takiej sytuacji, gdy musimy walczyć, dosłownie walczyć, naprawdę walczyć o nasz byt, o nasze dobre imię, a ludzie odpowiedzialni za tak ważne gałęzie gospodarki robią wszystko, żeby tych ludzi, myśliwych, leśników, oczernić, opluć, napuścić na nich setki tysięcy jakichś hejterów. A najgorsze jest to, że Wprowadzają do szkół jakieś przedmioty quasi-przyrodnicze, gdzie będą uczyć, że trzeba się... Słyszałem ostatnio wypowiedź taki, to też jest godne polecenie, jakaś pani nauczycielka z kolczykiem w nosie, jakaś wydziergana, wyglądała jak menelka, bo jednak są jakieś zasady. Też człowiek powinien, nauczyciel powinien jakoś wyglądać. I tłumaczy, że ona sobie marzy, żeby móc się przytulać do drzewa, żeby porozmawiać z roślinkami, żeby to wszystko żyło. I takie banialuki, i to jest nauczyciel. I potem macie prosty przykład, skąd się biorą tacy ludzie przylepiający się do asfaltu, bezmyślni. Chociaż czy są bezmyślni? Większość, znaczy jest grupka, która nie jest bezmyślna, która działa racjonalnie i która doskonale wie, że za obce pieniądze, bo tu już tyle razy o tym była mowa, że dlaczego się polskie służby nie zainteresują, skąd te organizacje mają pieniądze. I ta grupka doskonale wie, że na plecach takich idiotów przylepiających się tam do asfaltu, gdzie czy oblewających dzieła sztuki w muzeach może wypłynąć. I już wypływa. Bo popatrzcie sobie na polski Sejm. Kto w tym Sejmie zasiada? Walczą z hejtem, a mnóstwo, szczególnie wśród posłanek, to są osoby, które za poprzedniego rządu protestowały, używały wulgarnego słownictwa, no potwornie wulgarnego słownictwa, także człowiek nawet nie chce o tym mówić, jak się zachowywały, i te osoby są w tej chwili poślicami, ministerkami, zasiadają w rządzie i to jest po prostu zgroza, po prostu zgroza. Nic. Siedzimy, odpoczywamy, żeby się mózg naprostował na właściwe tory. Chociaż o to trudno. Zbliża się już praktycznie jeszcze pół godziny możliwości polowania na zwierzynę płową, ale jest fatalnie. Jestem cały mokry. Leci taka mrzawka, mam spodnie, czapkę, wszystko mam mokre. Wracam do domu, nim się doczłapię do samochodu, to będzie 17, może gdzieś po drodze spotkam jelenie. Czasami trzeba tak porozmawiać, wylać gorzkie żale, ale to nie chodzi o żadne żale, tylko po prostu o taką twardą rzeczywistość, w której żyjemy, niestety, niestety, niestety. A dla mnie zawsze jest ta rzeczywistość ważna, bo co z tego, że no, jeszcze możemy polować, ale ta otoczka wokół nas, ta pętla się coraz bardziej zaciska I pomimo tego, że no naprawdę my się staramy się, już wiele się zmieniło w tym naszym łowiectwie, takie podejście już trochę inne jest też do naszego otoczenia, bo walnijmy się w pierś, wiele błędów jest i było po naszej stronie, olbrzymich błędów, zaniedbań katastrofalnych, ale to już było, minęło. No więc w tej chwili większość z nas stara się robić co może, żeby jakoś ten nasz wizerunek, żeby... No ale co znaczy wizerunek? No co wizerunek? No. Wizerunek jesteśmy normalni. Nie jesteśmy żadnymi przestępcami, żeby się cały czas tłumaczyć, bo my cały czas, i o to chodzi, my jesteśmy cały czas zmuszani do tłumaczenia się, do przepraszania, do odpowiadania na hejt i to się tak toczy. Wracam już. Pogoda, jak powiedziałem, jest fatalna. Jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. Niby fajnie, bo biało, ale mgła i deszcz. Ja mam ambona normalnie kryta, wszystko, a ja jestem cały mokry. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Darz bór.